Znajdujemy się w zabytkowym siedemnastowiecznym drewnianym kościele w Orawce. Jest to perła architektury drewnianej na terenie Górnej Orawy, która od wieków służy tutejszym mieszkańcom jako miejsce modlitwy i spotkania z Bogiem. Niewątpliwie najcenniejszym zabytkiem naszej świątyni są cztery płótna, zasłony wielkopostne o tematyce pasyjnej, które są także zwane oponami, kurtynami. Namalowano na nich sceny, które przybliżają tematykę wielkopostną, mękę Chrystusa, boleść Maryi, a także służą kontemplacji tematyki związanej z misterium paschalnym. Cieszy nas, że w tym roku, pomimo trwających obostrzeń, kurtyny zawisły, pomagając w tym okresie wszystkim modlącym się w kościele w przygotowaniu do przeżycia świąt wielkanocnych. W zeszłym roku nie było to możliwe, stąd nasza radość, że mamy możliwość kontemplacji misterium męki, śmierci, a i zmartwychwstania Chrystusa w tym roku. Jako proboszcz tutejszej parafii zauważam, że zawieszenie tych kurtyn jest pewnym sygnałem dla wszystkich mieszkańców, że czas przeżywania Triduum Paschalnego jest już bliski, bowiem kurtyny są zawieszane przed piątą niedzielą Wielkiego Postu i zasłaniają zarówno ołtarz główny, jak dwa boczne oraz krzyż na belce tęczowej. Jest to pewien sygnał, że bliskie już jest przeżywanie świąt i czas pojednania z Panem Bogiem, skorzystanie z sakramentu pokuty trzeba jak najszybciej wypełnić.
Wielki Post charakteryzował się zawsze swoistą dekoracją.
Czy to w życiu prywatnym, czy w świątyni, zawsze to były stonowane barwy, brak muzyki, brak ozdób. Od średniowiecza w kościołach stosowano również specjalne tkaniny, żeby zasłaniać ołtarze, obrazy, żeby wszystko, co nie wiązało się z męką pańską, albo co bardzo się błyszczało, co było kosztowne, przysłaniać po to, żeby się skupić na przeżywaniu zwłaszcza pasji. W kościołach stosowano dwa rodzaje tkanin postnych. Tak zwane umbracula, które przesłaniały monstrancje podczas gorzkich żali. Można takie umbracula zobaczyć w muzeach parafialnych. Teraz już się tego nie stosuje, więc kiedy ksiądz odwracał się od monstrancji, żeby wygłosić homilię podczas gorzkich żali, to wtedy właśnie używano takich niewielkich tkanin naciągniętych na metalowe ramki i to był też swoisty element dekoracji postnej. Drugi rodzaj tkaniny to są tak zwane opony wielkopostne. Słowo opona oznacza tkaninę, która zasłaniała, otulała przedmiot. Z tego również mamy opończe. Opony wielkopostne to są tkaniny najczęściej lniane, ale były też konopne, jedwabne. Zwyczaj stosowania takich kurtyn nawiązuje prawdopodobnie do zasłon istniejących w świątyni jerozolimskiej. Ta kurtyna w świątyni jerozolimskiej miała około dwadzieścia jeden metrów wysokości, dziesięć i pół metra szerokości i aż dziesięć centymetrów grubości. W świątyniach chrześcijańskich, kiedy obrzęd posypania głów popiołem uznano za wejście na drogę pokuty, stała się ta kurtyna zbędna. Kurtyny postne wieszano z zachowaniem przepisanego rytuału na stałych lub ruchomych poprzeczkach za pomocą pętli lub pierścieni w środę popielcową, a czasem w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Usuwano je w środę Wielkiego Tygodnia, aby nie ograniczać widoku ołtarza podczas uroczystych obchodów Wielkiego Czwartku. Kurtyny wielkopostne początkowo były gładkimi, białymi płótnami lnianymi, co miało nawiązywać do całunu, którym okryte było ciało Jezusa w grobie. Proces bielenia porównywano do oczyszczania duszy w ćwiczeniach pokutnych w Wielkim Poście.
Temat zasłon wielkopostnych w Polsce nie doczekał się dotychczas szerszego opisu. Niezmiernie trudno jest zatem wymieniać, porównywać materiał badawczy. Z tego powodu w analizie w książce pod tytułem Sakrum na płótnie malowane opieram się jedynie na zasłonach, do których dotarłam. Jest to siedemnaście tkanin znajdujących się w dziesięciu miejscowościach Polski. Najwięcej z nich zachowało się w Małopolsce, jedenaście zasłon w czterech miejscowościach. Orawka cztery tkaniny, Polanka Wielka trzy, Łopuszna dwie i Tłuczeń dwie. Na Śląsku cztery zasłony, po jednej w Łodygowicach, Starej Wsi, Bielsku Białej i Skoczowie. I na Podkarpaciu znajdują się dwie zasłony, po jednej w Odrzykoniu Korczynie i w Jasienicy Rosielnej. W okresie liturgicznym używa się sześciu zasłon w trzech kościołach: Orawka, Łopuszna i Jasienica Rosielna. Spośród wszystkich siedemnastu zachowanych i znanych zasłon wielkopostnych w Polsce najstarsza jest Pieta pod Krzyżem w Orawce. Wykonano ją w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku i taką datę pani Hanna Pieńkowska widziała w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy ją opisywała. Tkanina została ufundowana przez proboszcza Adalberta Benkowicza i mamy zachowany na niej monogram A B. Zauważmy, że została wykonana w okresie, kiedy ten kościół jeszcze prawdopodobnie nie był pomalowany w ogóle. Więc była tylko ta tkanina i nagie ściany. Musiała robić naprawdę ogromne wrażenie. Nie zasłaniała więc ołtarza, tak jak dzisiaj, bo tego ołtarza po prostu nie było. Na kurtynie namalowano trzynaście narzędzi męki pańskiej. Centralną postacią jest Matka Boża, która trzyma na kolanach Jezusa w pozycji wertykalnej. Anioły dopełniają tutaj obrazu. Na tkaninie w trzech miejscach zachowały się napisy, dzisiaj dosyć słabo widoczne. Jedną z trzech młodszych tkanin jest opona przedstawiająca Matkę Bożą Siedmiobolesną. Te siedem mieczy symbolizuje siedem boleści Maryi. Trzy związane są z dzieciństwem Jezusa, a cztery z drogą krzyżową.
Druga zasłona przedstawia moment biczowania Pana Jezusa. Stoi on bardzo zrezygnowany, oparty o pręgierz, a dwaj oprawcy znęcają się nad nim. Kurtyna trzecia przedstawia Marię Magdalenę pokutującą. Jest to prawie kopia obrazu, który się znajduje za ołtarzem głównym. Ten typ przedstawienia Marii Magdaleny miał przypominać o nawracaniu się.
Będąc proboszczem tutejszej parafii dopiero od półtorej roku, miałem możliwość po raz pierwszy przed kilkoma dniami ujrzeć te kurtyny rozwieszone. Muszę powiedzieć, że zrobiły one na mnie wielkie wrażenie. Są na pewno wielkim darem tej parafii, który pomaga wszystkim w modlitwie. Sam proces ich zawieszania jest już też pewną celebracją. Mężczyźni z naszej parafii przychodzą, aby najczęściej wieczorową porą spuszczanymi ze stropu kościoła linami podciągać do góry te ogromne płótna. Przesłonięcie pięknych barokowych ołtarzy, które są bogactwem naszej świątyni, uzmysławia nam wszystkim, że oto Chrystus ogołocił samego siebie, przyjął mękę i śmierć na krzyżu dla naszego zbawienia. To jest dla nas wszystkich lekcją, abyśmy także starali się z miłości do Boga, drugiego człowieka, odzierać się ze swoich słabości, grzechów i stawać się lepszymi. Bardzo dziękuję Bogu i wszystkim za to, że mam możliwość być duszpasterzem tutejszej parafii, służąc wszystkim, którzy przychodzą tutaj na modlitwę, w bliższym doświadczeniu miłości Boga.